Kolejny dzień, mamy niedzielę. Adam namówił mnie na wyjście. Ja dzisiaj bez wykrywacza. Adam wykopał pierwszy sygnał.
To jest ta, o, taki nabój. To jest taki nabój.
To jest od pistoletu gazowego. Też dość spory plac zabaw. Pochodzimy sobie, pokręcimy się. Może coś wpadnie fajnego. Także do usłyszenia przy następnym sygnale. Adam się pewnie nie może doczekać, kiedy ta ręka w końcu ci prawa wyzdrowieje, co? Bo ja ci powiem, yy, jak ja bym miał teraz chodzić i lewą ręką obsługiwać wykrywacz metali, to może i bym sobie poradził, ale dziko tak, nie? Jak praworęczny jesteś.
Był jaki tutaj sygnał?
No to ruszaj cewką. Natrafiamy na sygnał. Trochę tu przeleżała. Skorodowana bardzo. Dwa eurocenty.
Mama.
Trzymaj, Adaś. Też dwa eurocenty. To już trochę chyba mniej poleżało, mniej skorodowane. Dość konkretny sygnał. Ja myślę, że to będzie naprawdę coś dobrego, nie? Bo
O, dwa! Tak!
mamy dwa euro.
Tak, dużo.
<laughs> Brawo, Adam. Adam coś wyhaczył pod murkiem. Poczekaj. Weź cewkę. Muszę Adamowi niestety trochę pomagać. Co tu mamy? pięć eurocentów. Też pordzewiałe. Też tu trochę przeleżało już. A tu ogólnie wszystkie fanty Adama. Łuska od pistoletu gazowego. Albo to jest od hukowego. Od hukowego. pięć eurocentów, dwa eurocenty i dwa euro. I lecimy dalej, Adam, nie? I teraz to nam zostaje i to. I może, nie wiem, jeszcze się przejdziemy na jakiś inny plac zabaw. Szukamy dalej. Kolejny sygnał. Dość niedaleko, bo tu to pięć centów wyskoczyło. Idziemy z pomocą Adamowi.
Tym razem właśnie łuska od pistoletu gazowego. I teraz zmieniłem trochę Adama, bo z tą ręką jednak mu ciężko chodzić. Wczoraj dosyć się nachodził chłopak. Ja wam powiem moje spostrzeżenia na temat tego mini Hoarda. Kurczę, jestem w szoku, to jest, to jest naprawdę bardzo dobry wykrywacz. Wyszła mi teraz zawleczka od puszki aluminiowej. No i się pokręcę trochę jeszcze i szukamy dalej. Zobaczymy. Ale wam powiem, kręgosłup wysiada. Ale tak chodzę, testuję ten wykrywacz i wam powiem, że on mnie zaskakuje swoją dyskryminacją. Naprawdę, jest bardzo dobry wykrywacz. Jakby był ciut, ciut dłuższy, to nie ukrywam wam, żebym się pokusił i też z nim pochodził trochę dłużej. A wiecie, dlaczego tak się dzieje? Że raz jest e, smutna minka z kciukiem w dół, a raz w górze? Bo jest coś e, pokorodowanego. Zapewne to będzie eurocent już skorodowany i przez to mini Hoard tak się zachowuje, a nie inaczej. No jest. Miałem rację. Jest przykorodowany, jest przykorodowany na rancie i przez to tak się też zachowywał. Kolejna znajdka to łuska od pistoletu. Ja myślę, że jest gazówka z tym zielonym czubkiem plastikowym. A wiecie, skąd tu tyle tych łusek? Bo tu jest taki zwyczaj, że Adam, powiedz w Sylwestra, nie? Co robią Turki? Pistoletami strzelają w, w powietrze. I stąd te łuski wszystkie. Kolejny sygnał. No i tak jak mówiłem. Tak chodzę i testuję i wykopałem e, dekiel od, od kanalizacji, żeby woda po prostu z placu spływała. I wam powiem, że jestem w szoku, że on z taką małą cewką, a on to tak wychwycił. To nie jest pełny, E, z całego wykonany. E, to nie jest pełny dekiel, wykonany cały ze stali. Tylko to jest obramówkę ma stalową, a tu ma beton, nie? I także na moje ten pinpoint ma ponad dwadzieścia centymetrów. I to zobaczcie, tam spokojnie te dwadzieścia pięć centymetrów. I on to wykrył sobie spokojnie, nie? Także naprawdę ja jestem w szoku. Co do tego mini Hoarda. Ale ładny sygnał. Może znowu Adam będzie dwa euro. Poczekaj. Jakiś drut chyba. Co to jest? Nie. Wow. Zobaczcie na to. Zobacz Adam na to.
Wow.
Pokaż to jeszcze na chwilkę mi tutaj. Mega, zobaczcie na tą figurkę, jaka piękna.
Hm. Idę ją umyć.
Okej. Adam od <laughs> razu leci pod... Tam jest taka fontanna, gdzie można, gdzie dzieci się bawią. Już do mnie idzie, widzę go. Zaraz to zobaczymy. Po umyciu. Pokaż Adam. Co, co jest? A z jakiego to jest materiału? Dzisiaj szybkie wyjście. Nie wiem, może wrzucimy filmik, może nie wrzucimy. Chociaż taki pięciominutowy. Kolejne testy mini Hoarda. Ja wam powiem jedno. Ja jestem w szoku. Naprawdę, kto ma dziecko, kto ma jakieś tam zainteresowanie, jeśli jego dziecko ma zainteresowanie na temat wykrywacza metali, serdecznie polecam. Co nam się udało poszukać, nie wiem ile my tutaj pochodziliśmy na tym placu zabaw.
Ale też znaleźliśmy...
Nie wiem, trzydzieści minut chodziliśmy, może czterdzieści.
Ale też znaleźliśmy... Ale znaleźliśmy też bardzo ładną figurkę. Zobaczcie na to.
No właśnie, fajna figurka wpadła. Pokaż mi tą figurkę.
To jest anioł stróż.
Zobaczcie na to znalezisko. Przepiękna figurka. Co wpadło? Eurocenty, dwa euro, siedem na e, siedem łusek, jeden ślepak, jeden hukowy i sześć gazowych. Ale ta figurka naprawdę, nie chce mi tego wyostrzyć. Nie wiem, może zrobimy w ten sposób. O, super. Zobaczcie, jaka piękna figurka.
Super. Także Adam, co mówimy? Do następnego i...
Łapka z góry.
Właśnie, dzięki, do usłyszenia. I widzimy się w następnym...
Odcinku.
Następny odcinek, gdzie lecimy w sobotę? W sobotę lecimy na kąpielisko, na fajne jezioro, gdzie będziemy szukać wykrywaczami metali. Serdecznie pozdrawiamy. Narka.
Narka.